Witajcie, witajcie, jestem Makiś, to ja, to ja, to ja wszystko wymyśliłem. Jestem agentem FBI-em, to ja, jestem też CIA-em, to ja! Jestem członkiem Gildii Chrząszczy, la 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 la. Jestem... Pracuję w Marvelu! Jestem też Beatlesem, la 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 la. To ja, to ja, to ja wszystko wymyśliłem. Jestem wszystkimi. Jestem nimi. To ja. Co? Ktoś raz powiedział mi, co to ja? To ja jestem. Przepraszam. Ktoś raz mi powiedział, że ja nie jestem CIA. To ja jestem nim. Co? Co? To ja? <laughs> Sorry. Jestem wszystkimi, bo CIA przez moment nie... Oni zapomnieli o tej nazwie. <laughs> Ja od razu wykorzystałem moment i teraz ja jestem CIA-em i zgłaszam im prawa autorskie. Co? To ja! <laughs> Ktoś myślał przez moment, że to nie ja. <laughs> A to ja. Jestem Makiś! Pamiętajcie sobie, że to ja wszystko wymyśliłem. Uhu, lala, uhu, lala, uhu, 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 uhu.
O, proszę pana, pan nie jest żadnym FBI-em, ani CIA-em, ani członkiem Gildii Chrząszczy. Pan jest zwykłym gównem, jest pan nikim, nic pan nie zrobił. Pan tylko bierze nazwy kogoś i kradnie mu je.
Co? To ja! To ja! Zabić go! Szybko! Zabijcie go! Moi słudzy!
Nie masz żadnych sług. Jesteś durnym pedałem, a nie caserzem, żeby mówić, co mają robić ludzie.
A, to ja! Przestań tak mówić, że to nie ja! To ja! Ja wszystko wymyśliłem! I ja stworzyłem ciebie! I twój ten świat, i twoją dupę psią! A!
O, człowieku, uspokój się i porozmawiajmy logicznie. Dlaczego uważasz, że to ty wszystko stworzyłeś?
To ja!
No dobrze, dlaczego tak uważasz? Przecież to było zanim ty zacząłeś mówić, że to ty to stworzyłeś.
A, to i tak ja to stworzyłem!
To dobrze, to podam ci inny argument, żebyś miał do zrozumienia. Skoro ktoś inny to wymyślił wcześniej niż ty i ma do tego prawa autorskie, to dlaczego ty mówisz, że to jest twoje?
To ja! Ja mogę tego używać! Ja mogę, bo to ja to wymyśliłem! Aha, to ja jestem Makis! To ja wymyśliłem wszystko!
No dobrze, poczekaj, poczekaj, nie emocjonuj się tak. Spróbujmy porozmawiać inaczej, przyjacielu. Spróbujmy porozmawiać logicznie. Spróbujmy się...
Nie! Nie będę! Zamknij ryj! Osram cię!